Oderstellung. Pierwszy sygnał. Taka siekiera. Także był dziabak, taki kilof, jak w poprzednim filmie. A dzisiaj siekiera. Dobra, do następnego sygnału. I następny sygnał. Czop od płyty pancernej. Taki dołek. Dobra, kopiemy dalej. Jak dobrze pamiętam, jest to element od rygla, od drzwi. Dobra, kopiemy dalej. Następny sygnał. Łuseczka od Mausera. Jak dobrze widzę, trzydziesty szósty rok produkcji. Ładna. Taki dołek. Dość głęboki, powiem. Dobra, do następnego sygnału. Następny sygnał. Podkładka. Trochę przeleżała na wierzchu. Gruba i ciężka. Dobra. Do następnego sygnału. Duży sygnał. Jeszcze nie wiem, co to jest. To jest coś bardzo dużego. Także kopiemy.
No i mamy medalik. Aniołeczek chyba. Z jakimś chyba fletem. Tak wygląda z tyłu. Dzisiaj lecimy Simplex. Mamy sygnał. Jest. Ołowiany żołnierzyk. Jak widzę, to chyba prusak. Ale śliczny. Tu ma trochę ułamane, ale tak to świetny. Kurde, ale super. Simplexik daje radę. Sygnał taki pomiędzy pięćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt jeden. Zaraz go wyczyszczę. Bardziej się go nie dało wyczyścić. Tutaj niestety dostał ode mnie, jak go wykopywałem, ale jest. No piękny. Trochę farby jeszcze przebija na nim. Dobra, kopiemy dalej. Patrzcie, jak się wije tutaj wąż. No tu taka łuseczka. Mauzerek. Fajna mosiężna. trzydziesty piąty rok produkcji. Strzelona. Także jest fajnie. Z takiego dołeczka. Dobra, kopiemy dalej. Mamy następny sygnał. Też łuseczka. Mauzerek. Zaraz się dowiemy, jakiego roku. Chwila. Rok produkcji nie widzę. Ale też strzelona. Dobra. Szukamy dalej. No i mamy monetkę. A nie, kurde. Myślałem, że monetka. Co to jest?
To złapię ostrość. O, to chyba... Kurde, no nie wiem co to jest. Pierwszy raz takie coś widzę. Wygląda jak dupka od łuski. Na samym środku ma szesnaście. No, łap tą ostrość. O. I jakiś dzyndzelek z tego wystaje. No kurde. No pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Centr praktycznie na wierzchu. Wystarczyło liście odgarnąć. Dobra. Kopiemy dalej. Mamy łuskę. Kurde. Dołek kopię w dół. No to się okazało, że dziesięć centymetrów pod ziemią, tylko że z boku. Zaraz zobaczymy. O, ta jest ciekawa, bo nie strzelona. Zaraz spróbuję sygnatury odczytać. Rok produkcji chyba trzydziesty szósty. No tu się... Nie wiem. To jest chyba ćwiczebna. No, będzie chyba ćwiczebna, bo tu drewno jest. No to ciekawe. Dobra. Do następnego sygnału. Następny sygnał. Oczywiście standardowo znowu łuseczka. Nawet ładniutka. I ta chyba strzelona. No nie widać. Trochę skorodowiało. Ale chyba strzelona. Bić to chyba teraz nie odczytam. No, tak niezbyt ciężko będzie. Dobra. Do następnego sygnału. No i przy czyszczeniu wyszło, że łuska było wiele razy w użytku. Była ponownie elaborowana. Widać dwa pierścienie takie odznaczone. Tylko niech pierw ostro złapie. O, jest pierwszy i tu chyba widać drugi.
Dobra. Na takich wzgórzach, wzniesieniach, dolinach kopiemy. Jest sygnał łuseczka. Oczywiście ponownie mauzerek, co mnie to nawet nie dziwi. Teren dość nawet mocno broniony przez Niemców. No, łap tą ostrość. Zaraz czytamy sygnaturki. I chyba trzydziesty rok produkcji. No, rękawiczka mi się przedziurawiła. No trudno. Dobra. Kopiemy dalej. Oczywiście ponownym sygnałem jest co? Łuska od mauzerka. Strzelona. No, nie widać za bardzo sygnatur. No, ale jest następna łuseczka. Dobra. Trochę zaczęło padać. I chyba zrobimy podsumowanie. Podsumowanie. Jest to sześć łusek od Mausera, w tym jeden prawie cały nabój ćwiczebny, ołowiany żołnierzyk <clears throat> i ta niby plomba, niby łuska, niby coś. O, tak się prezentuje. A kończymy w miejscu, gdzie jest zrobiony niby tor rowerowy, a dawniej stała tu kiedyś wieża Bismarck'a. Dobra. To do następnych sygnałów.